Ten film na pewno ma zapewnioną promocję w prasie prawicowej.
Tak myślisz?
No myślę, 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 że spotka się znowu z spory, sporą reakcją i to nie zawsze muszą być pozytywne reakcje, chociaż sala dzisiaj biła brawo i to bardzo długo, na stojąco.
Tak, znaczy zaskakująco nawet y, takiej chyba z mocnej prawicy ten, y, ten film się w większości podoba, ale oczywiście też są takie głosy, które mówią o tym, że bezcześcimy pamięć y, o naszej szlachcie, no ale tak wiadomo, no to.
Kiedy po ataku panik, paniki rozmawialiśmy, byliśmy, było już po festiwalu i byłeś wtedy, no, ja, powiedzmy wprost, rozczarowany tym, że nie dostałeś lawiny nagród. Tak to się wtedy potoczyło. Teraz zgarnąłeś i to główną nagrodę, kilka jeszcze innych. Które doświadczenie jest lepsze, ciekawsze, ważniejsze?
Y, oba są dla mnie bardzo cenne. Y, są zupełnie różne doświadczenia, ale, ale czasami porażki są nawet cenniejsze. Jeśli można mówić, że to porażka, ale to nie, nie myślę nawet o tym, że to była porażka. Na pewno byłem rozczarowany trochę, że nie dostałem żadnej nagrody. Nawet nie to, że nie dostałem lawiny, bo nie spodziewałem się lawiny, ale spodziewałem się jakiegoś tam na pewno wyróżnienia. Yy, nie wiem, trudno powiedzieć. No. To są, no to na pewno jest bardziej pozytywne, ale no trudno, trudno, trudno powiedzieć. Tamten film był moim pierwszym filmem, moim debiutem, więc on też inaczej waży, no bo to był mój w ogóle moje, mój, mój bilet wstępu gdzieś do, do, do świata filmu, więc nie, nie, nie umiem tego porównać.
No właśnie, drugi film to zawsze jest ten sprawdzian, bo pierwszy to może być, umówmy się, przypadek, jakiś łut szczęścia. Drugi film jest zawsze sprawdzianem. Jak się, y, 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 czy nie miałeś obaw, że ten sprawdzian y, będzie dużo trudniejszy? No i pamiętam, że w planach miałeś zupełnie inne filmy, to się tak trochę zmieniła kolejność tych realizacji, bo Lubiewo chyba miało być wcześniej, nie?
Tak, miałem robić Lubiewo, to się nie udało, więc film, który miał być trzecim filmem, czyli Kos, stał się nagle drugim filmem. No i to był, to był gruby sprawdzian i nie spodziewałem się, że będzie dużo trudniejszy, był wystarczająco trudny. <laughs>
No właśnie, było na pewno realizatorsko dużo się więcej tutaj dzieje. Tu, jest, tu kaskaderzy, sceny bitewne. Yy, To jak sam gdzieś powiedziałeś, to już matura z fi- filmografii.
Tak, ktoś się mnie zapytał, czy to jest taka matura z filmu i, i przytaknąłem, powiedziałem, że tak, to można tak to nazwać, że to była matura z filmu. Dużo, dużo, no i kaskaderzy, i konie, i wystrzały, i no to, to, to wszystko generuje czas, no to wszystko jest, jest wymagające. No i tak, no to był trudny, naprawdę trudny film.
Przyjechałeś do Kędzierzyna-Koźla, tutaj prapremiera, dwa tygodnie przed, przed premierą krajową.
To jest dla ciebie takie bardzo ważne, żeby, żeby się spotkać ze swoimi przyjaciółmi, rodziną, znajomymi.
Tak, no i, i myślę, że, że, że to, to tak jest niewiele, a mogę tyle zrobić, żeby no, pokazać moim e, bliskim, moim krajanom ten film w pierwszej kolejności i to jest dla mnie bardzo ważne.
No a czy znajdziesz wreszcie czas, żeby zostać jurorem publicystyki kędzierzyńskiej?
Zobaczymy. No. To ciężko mi y, już się zapowiadać, bo, bo, bo po prostu nie wiem, jak będą wyglądały moje plany w tamtym czasie. Y, spróbuję, no, może, może się uda.
Ostatnie pytanie, jaki będzie ten następny film? No, skoro już drugi był, to co będzie trzeci?
Ja jeszcze nie mogę o tym mówić, ale to prawdopodobnie, najprawdopodobniej to też będzie film y, historyczny, to znaczy, który y, kostiumowy, można powiedzieć. Y, tylko ty, ty, tym, y, tym razem to będą czasy drugiej wojny światowej.
I znowu szkoły nie pójdą na film? Nie będą mogły, czy albo będą kontrowersje i trzeba będzie zabraniać uczniom chodzić na ten film?
Czy znowu?
Tak, spodziewamy się kontrowersji od razu.
Yy, Kontrowersje zawsze są dobre w jakiejś takiej rozsądnej mierze.
A czy Paweł Maślona ma dzisiaj ten komfort, że wybiera spośród wielu scenariuszy i może sobie dobrać własną ekipę?
Ja staram się nie, nie tyle wybierać spośród scenariuszy, co, co przygotowywać te, te, te scenariusze. Zwykle też w porozumieniu z innymi współtwórcami, których, których zapraszam do, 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 do współpracy. Ale, no ale staram się przygotowywać swoje własne projekty. I rzadko, rzadko jest też tak, że, że dobre, dobre rzeczy przychodzą same. Zwykle trzeba to najpierw to, to, to wydłubać.
A w Kosie były takie sceny, które przetwarzane do dzisiaj są w twojej głowie, pod kątem takim, że tak, to były te idealne momenty.
Ja myślę, że tam jest, jest scena w, w Austerii, w karczmie żydowskiej, która jest dla mnie bardzo ważna i z której jestem wyjątkowo dumny, bo mam poczucie, że udało tam się no, do, dotknąć czegoś, co było, co, co było bardzo ryzykowne, bardzo, no, bardzo się obawiałem tej, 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 tej sceny i, i naprawdę jestem szczęśliwy, że, że udało ją się zrealizować tak jak, tak jak to zrobiliśmy. To tak, to jest jedna z takich scen.
To jak już, już mówimy o poszczególnych scenach, to jedna z, z ostatnich scen, kiedy już się tam zaczyna akcja, akcja zagęszczać i padają te słynne słowa z Wyspy Węży. Rozumiem, że to świadomy zabieg.
No tak, tak. No to przyszło tam, oryginalnie była napisana inna kwestia, tylko, tylko wydawała mi się zbyt literacka i, i w pewnym momencie Jak już robiliśmy któryś dubel, to, to podszedłem do Jacka i poprosiłem go, żeby powiedział to, jako że to było wtedy bardzo też aktualne i czułem, że, że bardziej, bardziej pasuje do, do tej sytuacji.
No i słowa Więckiewicza o tym, że matka Rosja musi przyjść i, i, i was pogodzić. Myślę, że te słowa też przejdą do, do, do jakiejś dalszej historii.
Tak, ale to, to, to akurat ciekawe, że, że to wszystko już było w scenariuszu Michała Zielińskiego i właściwie nie musieliśmy nic dopisywać do, do tego filmu, żeby on stał się tak aktualny. Czyli to wszystko już było napisane, zanim wydarzyła się agresja Rosji na Ukrainę.
To może to już nie kręć więcej filmów, jak to tak, <laughs> takie profetyczne są potem.
No tak, tak, można ten strach się bać, no.
Paweł jest fantastycznym reżyserem i to była przygoda mojego życia.
Aha.
Krótko i prawdziwie.
Okej. I na temat.
Tak.
Co było w takim razie najtrudniejsze dla was jako aktorów w tym filmie do zagrania?
Myślę, że to był dosyć wymagający film. No, jednak musieliśmy odnaleźć się w pewnej epoce, ale myślę, że tak, nie chcę też za bardzo spoilerować, ale dla mnie gdzieś najtrudniejszym, najtrudniejszą rzeczą i największą satysfakcją jednak jest pojedynek na końcu.
Mhm. Długo trwała nauka? Jak to wyglądało?
Nie, jakoś z Bartkiem to szybko się tego nauczyliśmy, i... ale miałem ogromną satysfakcję z wykonywania tych układów i z walki. Bardzo fajnie mi się z Bartkiem pracowało.
Czy dzisiaj jesteśmy już po tej kędzierzyńskiej premierze? Mieliście już okazję rozmawiać z widzami? Jakie były te odczucia?
Yy, yy, bardzo pozytywne, co bardzo cieszy. Dostaliśmy też owację na stojąco na, na koniec filmu, więc tak, bardzo dużo szczęścia.
Film o Kościuszce. W roli, w roli Kościuszki Jacek Braciak, a show kradnie, kradniesz ty i twój bohater, który jest właściwie w historii bezimienny.
Nie, prawda. Ma imię, nazywa się Ignac, wielokrotnie jest powtórzone i nie kradnie, tylko jest jego od początku. To show to jest absolutna pomyłka, że to jest w ogóle o Kościuszce, ponieważ powinniśmy opowiadać o historii chłopów, a nie jakiegoś szlachcica. <laughs> I, takie, i taka jest moja postawa wobec tej postaci.
No jasne. Mia, miałem na myśli, że w historii, w podręcznikach, bo nie przeczytamy o Ignacym, ale za to obejrzymy jego, jego historię e, dramatyczną i, i ciekawą. E, no właśnie, opowiadać o chłopach, e, nie miałem żadnego problemu z tym, że nie grasz właśnie, właśnie e, Kościuszki, nie grasz e, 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 szefa oddziału, oddziału rosyjskiego, tylko właśnie tego chłopa.
Nie, ja sam jestem z chłopstwa, poczuwam się bardzo i, i cieszyłem się, że mogę reprezentować swoich po prostu w, w, w filmie. A Ignac jest też wyjątkową postacią, bo jest jakąś fantazją po prostu. Jest, jest zmyślonym, zmyślonym bohaterem, który gdzieś uosabia dla mnie nasze Nasze niezdrowe ambicje, bym powiedział czasami. Um, dlatego też.
Czyli to, że wszyscy wolą, wolą mówić o sobie, jakby byli ze szlachty, chociaż osiemdziesiąt procent społeczeństwa ma korzenie yy, z chłopstwa, prawda?
Tak, tak. Myślę, że jego, y, jego głównym i jedynym pragnieniem jest to, żeby zostać uznanym i żeby aspirować do czegoś, y, czego nie ma i najprawdopodobniej nigdy mieć nie będzie. Myśli, wydaje mi się, że to jest wolność, którą rozumie przez, y, przez szlachectwo i bycie z wyższej klasy. I nie zdaje sobie sprawy, że jest już wolny jak uciekł i mógłby z tym zrobić co, co zechce. Więc dlatego jest dla mnie wyjątkowy.
No i w sumie zrobiła nam się alegoria wolności, tak?
Tak, tak. Tylko że akurat on tej wolności docenić nie potrafił.